Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale Kolory Życia. Dziękuję, że ze mną jesteście i na dzisiejszy wieczór przygotowałam nowy film pod tytułem Kiedy ciało mówi nie. A nasze ciało bardzo często mówi nie w ten sposób, że objawia się różnymi dolegliwościami, boleściami i to w różnych częściach naszego ciała mogą one występować. Boli nas głowa często, boli nas kark, bolą nas barki, oczywiście cały kręgosłup, bolą często nas biodra i kolana, również i nadgarstki. Jeżeli tak się dzieje, warto by było się zastanowić, czy to nie są przypadkiem jakieś skumulowane w naszym ciele emocje. Emocje, które pojawiły się tam, ale emocje, które nie zostały jak gdyby przepracowane i wypuszczone z tego ciała, bo nie ma w tym ciele przepływu energii. Tak się zdecydowanie dzieje. Te emocje, które zbieramy, gromadzimy, zamykamy w naszym ciele, upychamy w różnych jego częściach, bo tak naprawdę nasze ciało nigdy nic nie zapomina. Są to emocje, które przeżyliśmy w młodym, dziecięcym wieku, są to emocje, które przeżyliśmy dorastając, a również i te, które przeżywamy będąc dorosłymi ludźmi i nie wiemy, jak sobie czasami z nimi poradzić. Wtedy nasze ciało daje nam sygnały i mówi: przestań, zrób coś, zmień. Jeżeli je potrafimy rozpoznać i wiemy, jak postępować, aby się ich pozbyć, aby je jak gdyby przepracować, to wtedy będzie nam zdecydowanie lżej. Bolące części ciała, ale również, słuchajcie, przygnębienie, rozpacz, płaczliwość, taka nadwrażliwość, taki niepokój wewnętrzny, taka wybuchowość i napady złości. Wszystko jest związane z tym, że w naszym ciele są nieprzepracowane emocje. Zwróćmy uwagę, abyśmy przede wszystkim, chcąc zabrać się do pracy z tymi emocjami, które w nas są, musimy je rozpoznać, musimy je nazwać, musimy pobyć w nich, jak gdyby posiedzieć w nich sobie, poczuć, jak się czujemy i zrozumieć, co te emocje z naszym ciałem i z nami jako osobą robią. Może warto poprzypominać sobie nawet te emocje, które były dla nas bardzo bolesne i te emocje, które w naszym sercu, w naszej duszy wyryły głębokie ślady, pozostawiły blizny.
Na przykład, kiedy wywodziliśmy się z domu przemocowego, kiedy w nim odbywały się awantury, kiedy jeden z rodziców albo i dwóch nadużywało alkoholu i w nocy często odbywały się awantury, czy wieczorami nie mogliśmy skupić się na dobrym zaśnięciu. Nikt nie przyszedł do nas, nas nie ukochał, nie pocałował w czoło, czy nie opowiedział bajki, już nie mówię o przeczytaniu czegoś na dobranoc. Może trzeba było bardzo szybko dorastać, może trzeba było bardzo szybko wykonywać swoje codzienne obowiązki, zadania w szkole. Może trzeba było siedzieć cicho i się nie odzywać i broń Boże nawet nie pokazać się, że jesteśmy w tym domu, aby nam się nie oberwało. Ten strach, który wtedy w nas się zakorzenił, być może do dnia dzisiejszego nie został przepracowany. Albo może byliśmy w szkole nielubiani, może byliśmy wyśmiewani ze względu na nasz wygląd, może za to, że nasi rodzice nie mają za dużo pieniędzy i nasze ubrania były zawsze może z second handu, albo nie były to ubrania firmowe. Może byliśmy wyśmiewani, bo może mieliśmy albo i mamy jeszcze za dużo kilogramów, z którymi nie umiemy się sobie poradzić. A właśnie ten nadmiar kilogramów wynika może z tego, że w naszym domu nie byliśmy akceptowani przez naszych rodziców. Może ciągle byliśmy krytykowani, może ciągle nam mówiono: przestań, nie mazgaj się, nie płacz. Chłopcy to w ogóle nie płaczą, a dziewczynki są bardzo grzeczne, więc uspokój się, nie skacz jak oszalała i zajmij się swoimi obowiązkami. Może nie byliśmy nigdy z rodzicami na spacerze, może rzadko wyjeżdżaliśmy na wczasy, albo całe wakacje spędzaliśmy na letnich koloniach organizowanych przez zakłady pracy. Może cieszyliśmy się chociaż na chwilę, będąc z naszymi kuzynostwem, z naszą ulubioną ciocią, bo wtedy czuliśmy się tacy naprawdę szczęśliwi. Może warto powrócić do tych emocji, które nas bolały, do tych przeżyć, które nas bolały, aby zrozumieć, że one nadal w naszym sercu są i one nadal są obecne. I może właśnie one przy najbliższych sytuacjach, które teraz przeżywamy w życiu dorosłym, odzywają się znowu i podświadomie dają nam znać o sobie. No bo przecież jeżeli mamy własne rodziny i uważamy, że sami musimy podołać wszystkim obowiązkom, nie dzielimy ich pomiędzy domowników, bo uważamy, że i tak najlepiej możemy zrobić to my. Czy to nie jest przypadkiem emocja, która została tak zapakowana głęboko w naszym ciele i w naszej głowie, że każe nam zrozumieć, tak jak wtedy, rób sama i polegaj na sobie, bo najlepiej zrobisz to sama, bo wtedy będziesz wiedziała, że wszystko jest zrobione tak, jak należy.
Więc zajmij się swoją pracą. I może teraz nasze ciało cierpi z tego powodu, bo może nie potrafimy sobie wielu rzeczy samych zorganizować, bo po prostu nie jesteśmy maszyną ani robotem, tylko zwykłym, prostym, kochanym człowiekiem. I warto by było obowiązki pomiędzy swoich domowników podzielić. Pobyjmy w tych emocjach. Zrozummy, co się z nami stało. Jak możemy sobie z nimi poradzić. Zrozummy, że jest szansa, aby je ze swego ciała może nie wygonić, ale spowodować, aby przepływ energii wypłukał je z nas. Bo przecież wiemy dobrze, mając doświadczenie, że dajemy sobie radę. Dajemy sobie radę w każdej sytuacji. A jeżeli nie potrafimy sami, to możemy zwrócić się do kogoś innego. Możemy zwrócić się do naszego partnera, możemy zwrócić się do naszej najlepszej przyjaciółki. Może mamy fantastyczny kontakt z naszym rodzeństwem, może z napotkaną nową koleżanką, może z tak zwaną bratnią duszą, którą żeśmy odkryli. A jeżeli naprawdę jest nam ciężko, to może warto skorzystać z pomocy psychologa, takiego, wiecie, od serca, któremu samemu dobrze w życiu się wiedzie i który nam rzeczywiście może pomóc. Te emocje złe warto zawsze przepracowywać. I uważam osobiście, że pojawiają się one właśnie wtedy, i ich jest bardzo dużo, kiedy w naszych domach rodzinnych, kiedy byliśmy dziećmi, ciągle nam coś wypowiadano, ciągle nas oceniano. Może czasami również nieświadomie nas skrytykowano. Kiedy nasi rodzice może nie umieli sobie poradzić z naszym dziecięcym temperamentem, kiedy ciągle nas korygowano. Może wtedy, kiedy w szkole wszyscy musieliśmy być porównywani ze sobą i ciągle było tak, że są dobrzy uczniowie i źli uczniowie. I są uczniowie, którzy mają z zachowania lepsze oceny, a są tacy, którzy są tacy niesforni i ciągle trzeba ich korygować i ciągle dostają uwagi, no bo może są troszeczkę inni, a wszyscy musieliśmy być tacy sami. I tak też jest, powiem Wam, wydaje mi się i w dorosłym życiu. Niby jest taki podział, który sami sobie wymyślamy na tak zwanych lepszych, bo mających lepszą pracę, lepszych, bo może lepiej zarabiających, lepszych, bo mających lepsze domy i lepsze mieszkania i wyjeżdżających na wczasy, jeszcze nie wiadomo jakie ciuchy, kosmetyki, biżuterię i konta w banku.
A potem są ci mniej dobrzy, mniej zaradni, którzy może nie mają takich rzeczy, finansowo nie są tak ustawieni, bo może mają mniej, bo co, nie potrafili sobie w życiu poradzić. Jesteśmy ciągle oceniani. I w tym dorosłym życiu, kiedy ktoś inny nas ocenia, my zaczynamy oceniać siebie. I nigdy, prawie, prawie rzadko jest tak, że oceniamy się jako coś dobrego, jako ktoś, kto jest wartościowy, tylko zawsze patrzymy na siebie, że jesteśmy trochę gorsi. Bo w naszym domu nam mówiono: siedź cicho, nie pchaj się do przodu. I wiesz co, jak ty wyglądasz? Popatrz na Krysię. I teraz, kiedy jesteśmy dorosły, ciągle nam się to w naszych głowach odzywa. Bo może Krysia ma finansowo lepszą sytuację niż my. Może Krysia ma lepszego męża i ładniejsze dzieci niż my. Nasze emocje kumulują się w ciele, boli nas głowa, boli nas kark, bolą nas biodra i kolana. Często może nieświadomie, podświadomie chcielibyśmy uciec od tego, co nas teraz gnębi, od tego, co nas boli. Może warto zdać sobie sprawę, dlaczego tak się dzieje. Słuchajcie, ostatnio natrafiłam również w internecie na tak zwaną medycynę germańską. Ja nie chcę jej tutaj reklamować, bo to nie trzeba reklamować. To jest medycyna niekonwencjonalna, ale medycyna, która pomaga nam zrozumieć właśnie dolegliwości naszego ciała związane z naszymi emocjami. Może warto by było zobaczyć tam, co to oznacza, jeżeli boli nas kręgosłup, co to oznacza, jeżeli bolą nas plecy. Może nie wynika to wcale z tego, że źle śpimy, bo mamy za twardą poduszkę albo za miękki materac. Może wynika to po prostu z tego, że w naszym ciele jest tyle skumulowanych emocji, które nie potrafią wyjść na zewnątrz. Do tego warto nauczyć się pewnych technik ich uwalniania, ale żeby do tego doszło i mogło się je uwolnić, trzeba najpierw te emocje rozpoznać. Jak mówiłam wcześniej, rozpoznać te emocje, pobyć w nich, porozmawiać z nimi, popatrzeć na nie oczami dorosłego człowieka. Jak to było i jak ja się teraz czuję. Czy pomimo, że jestem dorosły, to nadal mam strach, mam lęk przed czymś niewyobrażalnym? Wtedy, kiedy miałem 5, 10, 12 lat, kiedy czułem się tak bardzo uzależniony od moich rodziców, od środowiska, w którym się znajduję.
Kiedy tak naprawdę nie chciałabym się wybijać, żeby nikt mnie nie widział, nie zauważył, żeby po prostu dano mi spokój. I teraz mam problemy, bo nie umiem sobie z tym poradzić. Więc pobyć w tych emocjach, zrozumieć, że one są. Ale zacząć zastanawiać się przy pomocy środków do tego dostępnych, medycyny germańskiej, literatury, osób, które są dla nas życzliwe, jak można z nich wyjść. Bo jest droga, jest sposób, ale trzeba wiedzieć, co to jest, żeby móc sobie z tym poradzić. Zachęcam Was serdecznie. Porozmawiajmy sami ze sobą o swoich emocjach. Zrozummy je, ukochajmy się w nich, przytulmy się w nich. Dajmy sobie szansę, aby one nas opuściły. I nieważne, ile mamy lat, ale wtedy, kiedy poradzimy sobie chociaż jedną z tych wielu, wielu emocji, kiedy zrozumiemy jej sens, będzie nam łatwiej i dolegliwości bólowe również ustąpią. Co o tym myślicie? Zapraszam Was serdecznie do komentowania, do podniesienia łapek do góry i subskrybowania mojego kanału. Widzimy się znowu. Pa!